Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie zarządzania w czasie. Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie prezent, filmik jak mieć więcej czasu na pieniądze, także auta, wille, wyspy, cel życiowy, checklist. Wszystkie te bonusy będą w opisie pod tym filmikiem. Także wracam do tematu zarządzania w czasie. Co to znaczy zarządzanie w czasie? Na przykład, że chcesz zarządzać swoim czasem. Po prostu nie tak, aby ktoś kierował tobą, twoim czasem, wymyślał, co masz robić w ten czas, co masz w ten czas robić na przykład. A samemu, żebyś zarządzać swoim czasem i rozumieć, dlaczego potrzebujesz te zarządzanie czasem. Za tym stoi po prostu twój cel życiowy. Bez celu życiowego zarządzanie czasem nie za bardzo jest potrzebne. Zawsze masz jakiś cel zarządzania czasem. Czy to będzie twoja cel, na przykład kupić mieszkanie, albo nawet cel z pracy, że chcę zarabiać więcej pieniędzy. No, dziś zarabiam 5000, a chcę z czasem 6000. To po prostu potrzebujesz zarządzać sobą w czasie. Są dużo technik zarządzania czasem, ale najpierw musisz pomyśleć, wybrać najważniejsze, no po prostu techniki, jakie potrzebujesz ty. Ale też musisz pamiętać, że wszystkie techniki możesz zmienić pod siebie. Na przykład technika Pomodoro polega na tym, że 20 minut pracujesz i 5 minut odpoczywasz i po 4 cyklach robisz dłuższą przerwę, na przykład 15 minut. Ale ten czas zawsze można zmienić. Na przykład, że pracujesz 30 minut albo godzinę, a odpoczywasz 10 minut i po 4 cyklach odpoczywasz 20 minut. No temu podobne rzeczy. To był przykład, jak można zmienić technikę pod siebie. Są takie różne techniki, które po prostu można zmienić pod siebie, pod twój temp zarządzania czasem. Także zarządzanie czasem w czasie. Musisz pomyśleć, ile na wszystkie twoje wykonania twoich zadań tracisz dziennie twojego czasu. Najpierw, jeżeli, no po prostu kiedy pierwszy raz wykonujesz jakąś technikę, pomyśleć w średnim, ile ci to zajmie czasu. Na przykład pójść do sklepu, dojechać albo dojść do sklepu, przywieźć te wszystkie rzeczy, tam coś pochodzić w sklepie, kupić, no i temu podobne rzeczy. I na to na przykład tracisz każdy dzień 2 godziny, no albo 2 razy w tydzień po 2 godziny. I już wiesz, że no po prostu tracisz te 2 godziny na Zakupy w sklepie. I tak wszystkie twoje zadania, żebyś no po prostu zobaczył na kartce, że mam takie zadanie i ile czasu to po prostu zajmie na te wykonanie twojego czasu. Jeżeli ten filmik był korzystny dla Ciebie, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz komentarz. Także są dwa dodatkowe filmiki, lista odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.